Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed wami oczywiście SnowRunner, choć dzisiaj wyjątkowo, bo będą żniwa. No a w tym pomoże nam misja trzydzieści lat bez żniw. Musimy tutaj kultywować pole, potem obsiać i oczywiście na końcu zebrać te plony. Na tej mapie nie było sklepu z przyczepami, więc musieliśmy sobie zrobić dwie misje, więc zobaczcie to sobie, żebyście byli na bieżąco. No a do transportu tego całego sprzętu miały służyć dwa Pacyfiki P szesnaście, natomiast plany się nieco zmieniły. Widzieliście je w końcu już nie raz, więc możemy sobie ten plan ciuteczkę zmienić. Dlatego zakupimy dwa koloby siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset czterdzieści jeden. Musimy je sobie oczywiście zupgrade'ować. Zrobimy to sobie tylko z jednym, drugiego oczywiście zrobię sam, żebyście dwa razy nie patrzyli na to samo. Lecimy więc silnikiem, mamy tutaj odblokowany tylko jeden, ten najlepszy będzie oczywiście najmocniejszy. Mamy tutaj moc do masy A, natomiast tutaj A minus, ale to i tak jest spoko, więc kupujemy. Do tego skrzynia, weźmiemy sobie chyba tuningową, ona będzie chyba najciekawsza. Zawieszenie jest tutaj zawieszenie aktywne, oczywiście jest zablokowane, a szkoda, bo to naprawdę ciekawa sprawa. Wyciągarka tutaj oczywiście najdłuższa, najmocniejsza, siedemnaście metrów, sto trzydzieści procent mocy, to jest to, czego potrzebujemy. Snorkela tutaj mamy naprawdę sporo do wyboru, bierzemy sobie oczywiście najwyższy. No i rama dodatki, a tutaj bierzemy sobie siodło wysokie. Następny będzie zderzak, a tutaj mamy tylko dwa. Widzimy, że są one jakie są, tak naprawdę są one po prostu brzydkie, więc nie będziemy go psuli. No oczywiście byłby on bardziej odporny na uderzenia, ale bez przesady. Do tego, moi drodzy, różne, chyba dodatków nie ma, ewentualnie możemy sobie dać sygnalizatory. Wydech, wydech oczywiście również pójdzie do góry, najlepszy będzie chyba ten, bo bije fajnie na boki, więc nie będzie nam przeszkadzał. Obręcze, a tutaj wybieramy sobie pierwsze, są chyba najlepsze. Do tego wygląd, nie mamy żadnego z D L C, więc musimy wybrać sami, zobaczmy co my tutaj mamy. No i powiem wam, że szału nie ma, zostawimy go chyba w takich kolorach podwojskowych, to wygląda całkiem ciekawie. Żeby sobie oczywiście ten cały sprzęt kupić, musimy zabrać tam również Fatoma, dlatego że ktoś musi to kupić, ktoś musi to do siebie dopiąć i zapakować na lawetę. Bierzemy się więc za ulepszenie Fatoma, to już kiedyś widzieliście, więc zrobimy to takim speedrunem, nie będę wam tego wszystkiego pokazywał. I tym razem zrobimy wyjątek, bo poprzednio braliśmy sobie obciążnik, pamiętacie, że on wtedy był bardzo nisko, tego nie chcemy, a więc zostawimy go bez, zobaczymy, czy będzie taka wielka różnica. Obręcze, tutaj bierzemy te same, no i zrobimy z niego taką niebieską błyskawicę, nie no, chyba nie, chyba najlepszy będzie, moi drodzy, taki na przykład biały, chociaż powiem wam, szary się prezentuje lepiej, ale białego jeszcze nie było, więc no wykorzystajmy to. Jeszcze mnie odrobinkę kuszą te podwójne koła, kiedyś już sobie oczywiście Fatoma używaliśmy, pewnie to pamiętacie, jak nie to macie miniaturkę z tamtego odcinka. Tam on oczywiście był na podwójnych kołach, tutaj zostawimy go na tych pojedynczych. No i musimy tak naprawdę dostać się tylko pod sklep. Widzimy, że kolob no naprawdę ładnie kopci, więc fajnie, że ten wydech jest na boki. No a my zapinamy sobie Fatoma i lecimy powolutku na miejsce. Droga tam nie jest jakaś super daleka, w większości po asfalcie, więc powinniśmy to zrobić całkiem szybko. Nie wiem w sumie, czy to będzie taka jedyna misja, czy będzie tego więcej, bo jeżeli jest tylko jedna, no to jednak troszeczkę trzeba się pofatygować, aby to zwieść. No ale nie widziałem tych sprzętów, żeby gdziekolwiek były, plus no zawsze będzie troszeczkę ciekawiej, możemy sobie wrzucić blokadę.
Na razie Kolob radzi sobie z nim bez problemu. Prosiliście mnie, abym go wytestował, bo zawsze jeździłem tym drugim Kolobem, tym nieco słabszym. Natomiast ten czekał na tę specjalną okazję i powiem wam, że już jestem zadowolony. No to jest naprawdę solidna maszyna. Widzimy, że spalanie na biegu wysokim to było mniej więcej osiem na asfalcie. Teraz trochę więcej, wciąż nie jest to jakaś tragedia. No ale zobaczcie to, jak my, słuchajcie, jedziemy bez blokady dyferencjału. No ale tutaj każdy wie, że to jest maszyna, która ma po prostu wjechać w każde miejsce. Tutaj liczymy na to, że co by się nie działo, gdzie byśmy nie jechali, to po prostu Kolob tam wjedzie. No a to jest mega ważna sprawa przy takich cięższych misjach, prawda? Bo czasami takie się zdarzają. No albo gdy ciągniemy takie ogromne naczepy, jedziemy na piątce, więc prędkość maksymalna. Powiem wam, szału nie ma, oczywiście wybraliśmy sobie tą wolniejszą skrzynię, ale wolałem mieć bieg niski plus w razie czego. Zaraz będzie szansa, aby się wykazał, bo będzie takie ogromne błoto między wyspami. Zobaczymy, jak tam sobie poradzi. Na początku myślałem, czy nie zrobić tego jednym kolobem, bo to w sumie nie miałoby jakiegoś ogromnego znaczenia, czy to będzie jeden czy dwa, bo i tak musimy sobie tam pojechać dwa razy. Natomiast pomyślałem, że w taki sposób będzie ciekawiej. Zawsze możemy też po prostu pociągnąć Fatoma na przykład z siewnikiem za sobą na wyciągarce, ale chciałem, żeby było tak bardziej realistycznie. Widzimy, że Fatom już tak nie haczy tym przodem, bo to było bardzo irytujące, gdy wszędzie się blokowaliśmy. Zobaczmy na koloba, troszeczkę haczy, ale się wygrzebie. Bez problemu docieramy do asfaltu, naprawdę spoko zestaw, no w końcu słuchajcie, jest to Fatom plus Kolob, no co mogło później tak, prawda? Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak Kolob będzie ciągnął wszystko na sobie. Będzie miał wtedy na pewno ciężej. Mamy kolejną misję, możemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. No więc mamy tutaj średnie rury. Aha, dobra, wiem, co to jest za misja. Dokupujemy więc do Koloba naczepę. Zawsze, słuchajcie, brałem tą na osiem i tutaj pisaliście, że dlatego on się nie mieści, bo jest ona po prostu zbyt wąska. Więc mamy tutaj dwie o wiele ciekawsze możliwości. Pierwszą jest oczywiście na przykład ta, no a drugą była ta płaska na pięć, musiałem ją jakoś tam gdzieś przelecieć. No, jest to ta, natomiast najlepsza wydaje się, moi drodzy, chyba właśnie ta tutaj, bo ona jest chyba najszersza. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tym bardziej, że mamy tutaj podjazdy, więc nie będzie problemów. Możemy sobie kolobem wycofać, ustawimy się w stronę wyjazdu. No nie często widzicie u mnie aż tak wielki realizm, natomiast postanowiłem, że w tym odcinku się troszeczkę bardziej postaramy, ale tu wysoko, e kurde. Wracamy do koloba, ustawimy go sobie tak po prostu pod bramą, żebyśmy sobie mogli od razu dopakować. No i dobra, plan jest taki, żebyśmy sobie na pierwszym po prostu kolobie zabrali na przykład siewnik i kultywator, natomiast potem zabrali sobie po prostu kombajn razem z Fatomem na drugim. Możemy więc sobie spokojnie rozłożyć rampę. Wyłączamy sobie silnik i wracamy do Fatoma. No i dobra, moi drodzy, tutaj oczywiście wybieramy to, co do Fatoma należy. Mamy między innymi sadzarkę. Nie, możemy dać sadzarkę, skoro słuchajcie, sadzarka była pierwsza, to teraz musimy jakoś fajnie tam wcofać. Musicie poczekać, bo muszę idealnie natrafić. Jestem w ogóle ciekaw, czy możemy to na kolobie zapiąć, to też by było naprawdę spoko, gdyby się udało. Okej, coś takiego. Nie wiem w ogóle, czy ona nie jest za krótka, żebyśmy potem tutaj jeszcze kombajn zmienili. No ale dobra, jeszcze raz sobie spróbujemy. Mamy chyba jeszcze w sumie kamerę z tyłu, dokładnie, możemy skorzystać. Okej, jedziemy prawie idealnie.
Powolutku, możemy sobie zakręcić. Dobra, na razie słuchajcie, jakoś to tam wygląda. Teraz, żeby tylko fatomem się dobrze ustawić. No, powiedzmy, żebyśmy to mieli. Oczywiście musimy go dociągnąć do samego końca. Może zrobimy to bardziej w taki sposób, że jeszcze się tutaj złapiemy i dociągniemy to sobie tam. Wtedy on powinien się troszeczkę, o właśnie, naprostować. Nie, mamy go dociągniętego do końca, jest zapakowana idealnie. Możemy więc sobie spokojnie odpiąć i ona powinna się tutaj fajnie, <laughs> fajnie rozstawić. A szkoda, że nie możemy sobie tą rampą sterować, bo byśmy sobie, wiecie, po prostu podnieśli ją do połowy i byłaby taka podpórka pod ten kombajn. No ale dobra, mamy kombajn do ziemniaków. Jednak jest on troszeczkę szerszy niż mi się pamiętało, więc on chyba nie wejdzie, ale spróbujemy, spróbujemy. Natomiast z plusów widzimy, że on wisi na naszym fatomie, więc możemy go bez problemu tutaj umiejscowić. Okej, na pewno zahaczymy tymi kółkami, zobaczymy, czy nie będzie problemu, żeby to odłożyć. Jeszcze troszeczkę by pasowało, żeby wszedł. I to będzie coś takiego, moi drodzy, on więcej dużo nie wejdzie, bo tam już widzimy, że zaczyna pchać nasz siewnik, więc spróbujemy go tutaj puścić, zobaczymy, jak on się ustawi. Jest chyba, spada, dobra. E, więc robimy jeszcze jedną próbę generalną, przenosimy się do Koloba. E, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie coś takiego w ogóle zapiąć. Nie mamy kamery z przyczepy, jest ok. A, usuń ładunek, więc niestety, moi drodzy, nie zrobimy sobie czegoś takiego. Możemy natomiast spróbować sobie, aha, bo mamy silnik wyłączony, przepraszam, moja wina. Aktywujemy sobie rampę, zobaczymy, czy teraz jak tylko Fatom zjedzie, to czy ten ciężar się kombajna utrzyma, czy nie za bardzo. No chyba powinien. Kombajn tak naprawdę nie jest ciężki. Widzimy, że się trzyma. Nie wiadomo jak na, na jak długo, ale no trzyma się to zawsze coś. Zobaczmy, jak to się teraz tam będzie prezentować. Dajmy sobie rampę w dół i w górę. Ok, jest rampa w górę. Widzimy, że to się, słuchajcie, zmieściło. Jestem więc w naprawdę ogromnym szoku. Mamy to zapakowane, trzeba będzie jechać bardzo ostrożnie. No będzie to wymagało, słuchajcie, spokoju i precyzji. To jest w ogóle nieodpowiedzialne jak dla mnie, bo wiecie, jak ja jeżdżę, więc musimy tym razem się bardzo postarać. Wracamy więc sobie do Koloba, damy sobie kamerę z góry, musimy sobie wypunktować mapę. No powiem wam, zadanie jest naprawdę odpowiedzialne. Widzimy, że one jeżdżą nam strasznie po tej naczepie. Bardzo fajnie, że mamy tę rampę, to chociaż je trzyma. No szkoda, że nie możemy sobie tego zapakować. Przyznam, że to mnie troszeczkę zdziwiło, bo z tego co wiem, to chyba możemy pakować przyczepy na przyczepy. No i dobra, teraz to co najgorsze, to że sobie poradzimy, to chyba tutaj nikt nie ma wątpliwości, natomiast pytanie, jak dobrze sobie poradzimy, czy po prostu to nie spadnie. Lecimy sobie oczywiście na biegu niskim plus, włączymy sobie blokadę i będziemy jechali bardzo powolutku, nawet możemy sobie zbić na niski, nie ma co prowokować losu. Ewentualnie wam po prostu więcej wytnę, żebyście się nie nudzili. No i zobaczcie na to, słuchajcie, jaka czarna chmura tam z koloba leci, na razie się wszystko trzyma. To co też jest fajne, to słuchajcie, one się o siebie zablokowały, więc one są takie, można powiedzieć, idealnie pod tą naczepę. One się, słuchajcie, ścisnęły i do przodu, i do tyłu, więc <laughs> o, widzimy, że tu się w ogóle kręci cały czas ten wałek.
Naprawdę fajnie to wygląda. Okej, o coś się tutaj zablokowaliśmy. Cofnijmy sobie delikatnie. Wiecie co? Pojawił się pierwszy problem. Widzimy, że on troszeczkę próbuje zeskoczyć. Już tam delikatnie spada. Złapałem go więc wyciągarką, to powinno go utrzymać. W sumie to jestem w szoku, że nie wpadłem na to od razu, bo to całkiem logiczne. Nawet możemy sobie chyba tę wyciągarkę troszeczkę podciągnąć i on powinien wrócić. O, proszę bardzo, widzimy, że troszeczkę wrócił. Zaczynamy mieć coraz to większe problemy, sadzarka również się przemieszcza. Powiem wam szczerze, że gdybyśmy jechali jakoś dalej i nie byłyby to drogi asfaltowe, to w życiu bym się tego nie podjął, bo po prostu nie miałoby to sensu. Nie, troszeczkę szkoda, że nie możemy sobie jakby sami zapinać pasów w tej gierce, to by było ciekawe. Wiem, że wtedy ludzie by oczywiście tworzyli jakieś tam niezrównoważone ładunki na, wiecie, osiemdziesiąt belek do góry. Natomiast no transport takich dwóch maszyn powinien być spokojnie możliwy, a tutaj brak możliwości zapięcia troszeczkę mnie zszokował. No i dobra, mamy przed nami drogę asfaltową, całe szczęście sadzarka ma podwójne koła, więc widzimy, że jedno koło już tam jest nad przepaścią, tak samo tutaj już jedno koło wystaje. No i teraz już na asfalcie nic złego się stać nie powinno, musimy oczywiście tylko uważać na zakrętach, natomiast zaraz będziemy na miejscu, więc nie ma się o co martwić. Powiem wam, że ta kamera z tyłu nie jest taka fajna, natomiast czuję potrzebę patrzenia na to, co tam się dzieje, bo nie chcę tego podnosić. To by nam sporo pokomplikowało, bo trzeba specjalnie jechać po Fatoma i potem dopiero to wrzucić z powrotem. No i jeszcze po drodze musieli dać te przeklęte kłody, szlag by to wziął. Tutaj naprawdę mocno te lepiej one skaczą nam na boki, ale poradzimy sobie. Widzę, że im się strasznie te kłody spodobały. Miałem mówić, że jestem w szoku, że nie może ruszyć, ale nic dziwnego, jak nie ma włączonej blokady. Dobra, troszeczkę widzimy, że to wychodzi spod kontroli, bo tutaj niewiele brakuje i po prostu sadzarka spadnie, więc musimy sobie ją troszeczkę poprawić. No i fajnie wróciła, jeszcze ewentualnie możemy troszeczkę dociągnąć sobie przód, chociaż nie ma go za co złapać. No i moi drodzy, docieramy na miejsce. Pominąłem wam tę całą męczarnię, bo tutaj było naprawdę bardzo ciężko. Sami jeżeli gracie, to na pewno wiecie, jak ciężko jest wieźć niezapięty ładunek, jak on po prostu się zachowuje. Więc było bardzo dużo takich momentów, gdzie to już prawie mi w ogóle uciekło na bok, gdzie już spadało, tylko to łapałem, nadciągałem, poprawiałem, więc było tego naprawdę ogrom. Dlatego wam to pominąłem i jesteśmy już na miejscu. Tak naprawdę możemy się cieszyć, bo to jest dosłownie koniec tego transportu. Wracamy sobie teraz do drugiego koloba. No i widzimy się oczywiście za sekundę. No i tego koloba dam już w takim naprawdę bardzo odważnym kolorze. Do tego jakaś fajna naklejka No Truck, No Life brzmi chyba najfajniej. No i tu się chyba większość chłopów ze mną zgodzi. Możemy sobie jeszcze go zobaczyć w środku, jak on się prezentuje, bo chyba nawet nie było na to czasu. Natomiast tutaj jest taki stary, klasyczny, bardzo ładny. No a my zobaczymy się pod sklepem. Widzieliście tę drogę, więc wam to po prostu pominę. Jesteśmy na miejscu, już tam widzimy Fatoma. W tym przypadku powinno być prościej, bo w końcu, moi drodzy, nie będziemy musieli się martwić o zapięcie. No bo przecież Fatoma się na pewno uda zapiąć, prawda? To, że on będzie miał kultywator, chyba nie ma większego znaczenia.
To się zresztą zaraz okaże. Lecimy sobie z powrotem do naszej naczepy. Wracamy z powrotem pod wyjazd, rozkładamy oczywiście rampę. No i będziemy się pakowali. Tym razem możemy sobie spokojnie Fatomem pojechać przodem, po prostu sobie tam wjechać, więc poszukajmy kultywatora. No i proszę bardzo, jest cztery tysiące dwieście, on nie jest jakoś super długi, więc nie powinno być problemu, tylko my jedziemy do tyłu. No i pomalutku oczywiście wjeżdżamy. Czy my tak nacelujemy ze środka, to nie jestem pewny. Chyba nacelowaliśmy, natomiast mamy tutaj problemy, bo haczymy naszym przodem. Okej, teraz się jednak bardziej przyda ta kamera z góry. No i proszę bardzo, my tutaj, moi drodzy, wjeżdżamy. Kultywator nie do końca. A czy to jest dobre określenie, że on nie do końca wjeżdża, to ja nie wiem. Czy my możemy go tak ciągnąć? Czy to będzie jakkolwiek miało sens, moi drodzy, to ja nie mam pojęcia. Pytanie, czy rampa go nie podniesie do góry na kołach. To się zaraz okaże, musimy się oczywiście przenieść. Zobaczmy, nie możemy go oczywiście również zapakować. Możemy więc sobie aktywować rampę. Za duży ciężar. No i ruszenie się kolobem dosłownie nic nie zmienia, więc tutaj mamy, moi drodzy, większy problem. Mam jakiś taki nowy, mały plan w głowie, zobaczymy, czy to ma jakikolwiek sens się udać. Przesiądziemy się do Fatoma, rozepniemy się z tym kultywatorem. Zobaczymy, czy teraz możemy samego Fatoma zapakować. Możemy, okej, fajnie. Fatom jest zapakowany i teraz możemy spróbować kultywator po prostu podciągnąć. On najprawdopodobniej troszeczkę w tego e, naszego ciągnika jest w stanie wejść. Widzimy, że troszeczkę mu się wgryza w... A, no jechać tutaj trzy razy, powiem wam, średnio mi się to widzi, więc mam nowy pomysł. Musimy to sobie po prostu podmienić, czyli kultywator pojedzie na naszej naczepie, natomiast Fatom pojedzie po prostu po ziemi samemu, pociągniemy go wyciągarką. Nie ma na to innej szansy, możemy oczywiście również ciągnąć za sobą kultywator, natomiast będzie to mniej realistyczne, chociaż w sumie pociągniemy za sobą kultywator. To tylko z jednego powodu. Wiem, że oczywiście bardziej realistyczne byłoby, gdybyśmy, gdybyśmy oczywiście ciągnęli za sobą Fatoma, natomiast on się nie chce zapakować. Sam kultywator się nie zapakuje, więc i tak będzie nam latał, będzie spadał. No a tak to ucierpi na tym realizm, natomiast on się nam nie będzie stawiał, spokojnie sobie dojedzie. Wiem, że cały czas haczy po asfalcie, natomiast jechanie tu trzeci raz nie ma sensu. Jestem natomiast bardzo ciekaw tego, dlaczego właśnie te maszyny od ciągnika nie chcą się pakować, dlaczego kultywator, siewnik i kombajn są nie do zapakowania. Oczywiście ten zestaw był zbyt długi, to nie podlega dyskusji. Chodzi o sam fakt tego, że nie mogliśmy go zapakować na naszą naczepę. On tam w ogóle leży bokiem, dobra, nie patrzcie na to. Wiem, że możemy ten kultywator po prostu dopiąć do Fatoma i zostawić koloba, natomiast odebrałoby to tą piękną miniaturkę. No ale chyba tak zrobimy, nie ma sensu go po tej ziemi ciągnąć, on i tak się cały czas wywraca. Dojedziemy tam sobie i ewentualnie do miniaturki się jeszcze raz zapakujemy. Dowiozłem na miejsce koloba, jak widzicie czekają obydwa koło siebie, natomiast mamy tutaj nowy problem, coś co mi się jeszcze nie zdarzyło, czyli słuchajcie, nie da się dopiąć tego kultywatora. Ogółem problem na pewno nie jest u Fatoma, bo go zresetowałem, dojechałem tu z powrotem spod garażu, więc coś jest nie tak z kultywatorem. Może to w sumie przez to, jak go potargaliśmy przez te wszystkie drogi, co też jest bardzo dziwne, możemy go sobie usunąć. Tutaj akurat nie ma problemu, więc nie mam pojęcia, dlaczego nie możemy go dołączyć. Żeby też, słuchajcie, nie było tak, że on utknął w ziemi, bo to się zdarza.
No to ja go tam jeszcze poprzewracałem, żeby na pewno stał jakby tutaj razem z nami i jest on po prostu jakiś taki dziwny. Musimy więc sobie podjechać po nowy, tak naprawdę nie widzę tutaj żadnej innej możliwości. No a ja nie będę wam kolejny raz pokazywał tej drogi, no bo po co, zobaczymy się po prostu na miejscu. Jesteśmy więc, moi drodzy, na miejscu, możemy się brać za robotę. Całe szczęście kultywator mamy od razu podpięty, więc możemy ruszać. Mamy tutaj dookoła pola płot, no to raczej nie jest zbyt dobry pomysł, więc od razu się go pozbędziemy. Zaczynamy oczywiście robotę. Mamy pierwszy rządek gotowy, o dziwo wyszedł prosto, bo tutaj robiłem bardzo dziwne akrobacje, bo robiłem jeszcze jedną miniaturkę, więc jestem w szoku. Natomiast to, którą miniaturkę zobaczycie, już jest bardzo dobrym pytaniem. Dla waszego takiego, dla waszej ciekawości była i taka, i taka wersja, więc jestem ciekaw, co tam wyszło. No a my wracamy do roboty. Naprawdę Fathomem robi się to mega przyjemnie. Szkoda tego płotu, bo tutaj stoi on bardzo blisko, jest bardzo ciężko nawracać tak, abyśmy tego nie uszkodzili. No oczywiście, gdyby on się nam sam nie składał, byłoby prościej, bo byśmy sobie po prostu cofnęli, a on się rozkłada, składa, więc pojedziemy po prostu przez płot i się tym nie przejmujemy. No a wy możecie ten kanał subskrybować, bo lecimy po pięć tysięcy, naprawdę niewiele nam brakuje do wakacji, powinniśmy się wyrobić. Pod osłoną nocy tak troszeczkę dziwnie, ale włączymy sobie światła. No, wiele to nie dało. Ewentualnie gdybyśmy sobie użyli tamtego moda do świateł, no to coś by z tego było, a tak, no to cieszmy się z tego, co mamy. Jeszcze nie jest jakoś super ciemno, więc też nie ma co narzekać. Mamy, moi drodzy, już dziewięćdziesiąt procent, więc mniej więcej pasek zostanie taki, którego nie musimy robić. Jak skończymy sobie to pole, to zostawimy sobie tutaj te maszyny, bo jest jeszcze szansa, że tych pól będzie tutaj więcej, a nie ma sensu wtedy specjalnie tych maszyn ciągnąć, tylko będziemy je sobie brali stąd. Są one tam pewnie warte maksymalnie dwadzieścia tysięcy, więc nie są nam jakoś bardzo potrzebne. Raczej biedni przez to nie będziemy. Mamy dziewięćdziesiąt siedem, powinniśmy to skończyć. osiem. Będzie, słuchajcie, dziewięć, braknie jednego procenta. Wjedziemy więc sobie byle jak w ten ostatni pasek i tutaj powinniśmy to skończyć. Mamy etap skończony, musimy teraz to zasiać. Zostawimy więc sobie na polu sąsiada kultywator, myślę, że nie będzie mu przeszkadzał. Ewentualnie chłop sobie poużywa, możemy sobie włączyć z powrotem dzień. No i dobra, możemy sobie odpalić koloba, możemy sobie otworzyć rampę. No a tutaj tylko dwadzieścia litrów, więc musiałem zapomnieć go zgasić ostatnio, troszeczkę szkoda. No a tutaj mamy sto pięćdziesiąt litrów, a w Fathomie tego paliwa również jest mało, więc no nie ma tutaj żartów, musimy się sprężać. No więc dobra, cofamy sobie. Ciekawe, czy to w ogóle podepniemy, bo jesteśmy troszeczkę pod kątem, ale powinno się udać. Możemy chyba dołączyć. Okej, udało się. Załączymy sobie blokadę i bez problemu ruszamy. To jest oczywiście kombajn, więc kładziemy go sobie gdzieś z boku. No i dołączamy się do naszej sadzarki. Proszę bardzo, również bez problemu, więc ten transport naprawdę mogę zaliczyć na plus. Nie, na pewno bardziej by się to opłacało, gdybyśmy po prostu jechali dalej, bo tutaj bez problemu byśmy to dociągnęli Fathomem, prawda? Na pewno by też było szybciej, ale czy by było fajniej? No właśnie, słuchajcie, o to chodzi, żeby się czasami zabawić. My sobie to spokojnie siejemy.
Nie mamy tego troszeczkę, oczywiście to będzie trwało nieco dłużej. Skoro jesteśmy tutaj aktualnie przy temacie siania, to mogę w końcu odpowiedzieć na wasze pytania, bo wiele osób pyta, co w końcu z farmingiem, bo końcowo tam pokazały się chyba tylko dwa albo trzy odcinki na kanale. Chciałem to jakoś fajnie połączyć, ale okazało się, że tego czasu jest zbyt mało, zbyt wiele pracuję, żeby, słuchajcie, nagrywać takie odcinki trzytygodniowo, więc po prostu musiałem na razie farmingowi ustąpić, natomiast on wróci spokojnie. Najprawdopodobniej na wakacje całe wracam do Polski i możliwe, że jeszcze aż do zimy, więc będzie tych odcinków pewnie więcej. Postaram się, aby były te dwa ze SnowRunnera i do tego jeszcze farming, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Na razie SnowRunner sprawdza się naprawdę świetnie, macie odcinki ciągle, więc chociaż z tym się wyrabiam. Dlatego nie chciałem tego psuć, aby nie było tak, że te odcinki będą się pokazywały z obydwu gier, ale po prostu rzadziej. No a tak to macie chociaż stałe odcinki ze SnowRunnera, więc myślę, że jest spoko. Musimy sobie zacząć to powoli zajeżdżać, mamy prawie dziewięćdziesiąt procent. No i mamy dziewięćdziesiąt siedem procent, to się na sto procent uda. Tam najprawdopodobniej będą nasze ziemniaki, potem musimy je sobie zawieźć tam do dwóch punktów, one będą w ramach testów, więc myślę, że całkiem spoko. Zabrałem paliwo z Koloba, było tylko dwadzieścia litrów, ale to jest, słuchajcie, zawsze coś, zawsze będzie ciutkę więcej. W ogóle tutaj mamy przełącz tryb zaczepu, co my możemy w taki sposób zrobić? Możemy sobie, aha, okej, rozłożyć i złożyć, w sumie logiczne. No tylko szkoda, że nawet jak go sobie sami rozłożymy albo złożymy, to potem on i tak będzie się sam składał i rozkładał po prostu na polu albo poza polem. Gdybyśmy to sobie mogli wyłączyć, a czy się da, to w sumie nie jestem pewny. Może jest taka funkcja w ustawieniach. Mogliby po prostu pod V dać taki przycisk do wyboru, albo wyłącz, albo włącz przełączanie automatyczne, to by było spoko. No a tak to po prostu musimy się pogodzić z tym, że tak już jest i tak po prostu grać. Musimy też być świadomi tego, że jak on już tam będzie miał pewnie siedem osiem litrów, to już po prostu nie ruszy, więc no trzeba zatankować wcześniej. No i dobra, możemy sobie zatankować, tutaj było ponad sto litrów, więc spokojnie sobie wrzucimy sto trzydzieści trzy, będzie spoko. Najbardziej też właśnie lubię robotę tym kombajnem, bo jest on jakby wiecie najmniejszy, wisi on na nas, więc nie musimy się martwić się cofając i tak dalej. Więc też dzięki temu praca jest po prostu bardzo szybka, sprawna i przyjemna. Mamy siedemdziesiąt procent, jeszcze dwa paski i powinno być z głowy. No albo nawet trzy paski, bo widzimy, że mniej więcej dziesięć procent to jest jeden pasek, całkiem spoko. Mamy mniej więcej dziesięć przejazdów każdą maszyną, to mi się podoba. W farmingu takiej taryfy ulgowej nie ma, ale też nie ma takich trudności, prawda? Tutaj jednak jeździmy po tym cięższym polu, po tym bardziej realistycznym. Nie, często gdy chcemy sobie po prostu nawrócić, te koła nie reagują tak jak chcemy, my skręcamy, on jedzie prosto, więc tutaj jest o wiele trudniej, co też na pewno sprawia większą frajdę i po prostu jeździ się przyjemniej. Natomiast no cieszmy się z tego, co mamy, mamy osiemdziesiąt pięć procent, więc zaraz będzie gotowe. No i mamy